Przede wszystkim trenerze gratuluję 3 punktów. Zostają one tutaj w Stalowej Woli. No ten mecz trzeba rozpatrzeć w dwóch, <laughs> tak jak ja zawsze rozpatruję, w kilku kategoriach. Pierwsza kategoria to sportowa, druga no przygotowania do meczu, jeżeli chodzi o drużynę przeciwną i w ogóle wszystko. Jeżeli te wszystkie rzeczy, które miały nas wybijać z rytmu od samego początku, mówię tutaj o serpentynach, o racach, no spowodowały, że faktycznie było to świetnie przygotowane i chylę czoła, bo nie tylko na boisku, jak widać, się wygrywa, tylko również jeżeli nasza drużyna Jastrzębia dobrze wchodzi od pierwszych minut w mecze, narzuca tempo, tutaj się udało i faktycznie byliśmy za każdym razem wybijani z rytmu, nie potrafiliśmy tego rytmu złapać. Tych przerw było naprawdę bardzo dużo od 20 do 24 minuty. Także myślę, że to było naprawdę, naprawdę bardzo ciekawe. Jeżeli chodzi o mecz, no można powiedzieć, w pierwszej połowie nas nie było, nie dojechaliśmy jeszcze nie wyszliśmy na boisko, chociaż można powiedzieć, że parę sytuacji stworzyliśmy, szczególnie w bocznych sektorach, dochodziliśmy do pola karnego. Może to nie były stuprocentowe sytuacje, ale stwarzaliśmy jednak te sytuacje, ale nie potrafiliśmy tej finałowej piłki w odpowiedni sposób zagrać do partnerów i wykończyć akcji. Druga połowa no zdecydowanie lepsza w naszym wykonaniu. Też dlatego być może, że pojawił się taki nominalny drugi napastnik w postaci Kacpra Zycha, chociaż ja bym nie chciał tutaj patrzeć, czy my gramy dwójką napastników tak naprawdę nominalnych, bo my gramy bardzo ofensywnie, mając jedną dziewiątkę, czy z jednej strony Szymon Gołuch, czy z drugiej strony Ricardo, czy nasi boczni obrońcy grający bardzo ofensywnie. Także no my ten mecz przegraliśmy już w pierwszej połowie i to wyraźnie, nie tylko dlatego, że straciliśmy dwie bramki, ale właśnie z racji tego, że nie potrafiliśmy się zorganizować po tych momentach, kiedy faktycznie te wszystkie okoliczności nas wytrącały z gry. Myśleliśmy, że uda nam się W drugiej połowie odrobić straty i to miało na celu właśnie wprowadzenie również drugiego napastnika. Niestety to się nie udało. Nie chcę mówić o trzeciej bramce, która tak naprawdę jest konsekwencją tego, że już się naprawdę otworzyliśmy i chcieliśmy zdobyć tą bramkę wyrównującą. Ja jeszcze raz gratuluję, panie trenerze, dobrego meczu. Przede wszystkim myślę bardzo fajnej atmosfery stadionu, tego wszystkiego, co tutaj macie. Myślę, że dla zawodników taka pora rozgrywania meczu jest naprawdę cudowną rzeczą. Gra przy światłach, mokra murawa, nic piękniejszego nie może się zadziać w tym zawodzie. Szkoda, że nie podtrzymaliśmy tej takiej dobrej naszej pasy. Przed nami dwa mecze ze Stomilem i u siebie z Kaliszem. No i cel pozostaje niezmienny. 6 punktów i tak chcemy na to patrzeć. Będzie bolało, podróż będzie trudna, ciężka, ale musimy to przetrawić i mam nadzieję, że wyjdziemy z tego silniejsi.
Dziękuję, panie trenerze, za gratulacje. Dzisiaj będzie nietypowo, bo od jakiegoś czasu taki miałem pomysł, żeby przedstawić członków naszego sztabu. I tak ostatnio trochę nie było ku temu możliwości, bo przegrywaliśmy, a nie chciałem kogoś na minę wpakować w takiej sytuacji. Dzisiaj się to zmieniło, wygraliśmy, więc chciałem, żeby mecz skomentował drugi trener, trener Maciej Jarosz. Także zapraszam, Maćku.
Dobry wieczór. Jeśli chodzi o dzisiejszy mecz, to myślę, że kluczowe było to, w jaki sposób będziemy reagować na to, co się dzieje na boisku. Wiedzieliśmy o tym, że GKS Jastrzębie jest drużyną, która bardzo dobrze gra w ofensywie, szybko dostarcza piłkę do zawodników przednich formacji i z tych piłek już wygranych w trzeciej tercji potrafi stwarzać sytuację. Więc chcieliśmy temu przeciwdziałać w ten sposób, żeby jak największą część tej pierwszej połowy rozegrać wysoko. Myślę, że dlatego też strzeliliśmy szybko bramkę, że wyszliśmy dobrze nastawieni, potrafiliśmy szybko przejąć inicjatywę, bramka Arka na 1-0. Później troszkę trudniejsze momenty, bo też drużyna gości bardzo dobrze potrafiła zareagować na nasz pressing, ustawiała skrzydłowych szerzej, przez co nasze dziesiątki już musiały wykonać inną pracę, zeszliśmy niżej. I chyba w takim kluczowym momencie, kiedy troszkę cierpieliśmy, bramka Bartka Pioterczaka na 2-0, która dała nam dużo spokoju w tej pierwszej połowie. Jeśli chodzi o drugą część gry, tak jak pan trener powiedział, zmiana Środkowego pomocnika na napastnika spowodowała to, że tych piłek do przodu było jeszcze więcej. My znowu musieliśmy troszkę inaczej do tego podejść. Stracona bramka, ale wydaje się, że po niej już kontrolowaliśmy w miarę to, co się dzieje w obronie. No i bramka na 3-1 zabiła już ten mecz. Na pewno jesteśmy bardzo szczęśliwi, bo to był taki mecz chyba trzeci na przestrzeni tego sezonu, kiedy wydawało się, że to ciśnienie jest zwiększone, ale nasz zespół pokazuje to, że za każdym razem, kiedy gdzieś docierają do nas sygnały, że jest ciężko, to cały czas jest duża jedność, duża wiara w siebie i dzisiaj wygrywamy właśnie takie spotkanie o podwyższonym ciśnieniu. Dziękuję.